Witam Was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Diablo Lore. Dziś zajmiemy się samym początkiem wszystkiego, co znamy w uniwersum Diablo. Zaczniemy od momentu, w którym nie powstało jeszcze same sanktuarium, ba, nie było jeszcze niebios i piekieł. Po prostu nie było niczego i dowiemy się, jak to wszystko powstało oraz dlaczego jest to tak ważne dla historii sanktuarium. Samo powstanie piekieł i niebios nie jest dla nas jakoś szczególnie opisane w żadnej z gier, więc będziemy musieli zasięgnąć do Czarnej Księgi Lama Essena, mędrca, który studiował magię Skatsimi oraz wpływu najwyższych złych na śmiertelników. Sama księga jest jednym z tylko kilku artefaktów, które przetrwały inkwizycję Zakarum w tamtym okresie. Księga została odnaleziona przez grupę śmiałków, którzy ścigali mrocznego wędrowca, a opisany w niej początek świata jest jedynym źródłem informacji opisującym tak dokładnie przeszłość. Nie wiemy, czy jest prawdą, ponieważ każda religia opisuje stworzenie świata w inny sposób. Wydaje mi się jednak, że warto zacytować jej początek. Zanim nastał początek, istniała jedynie pustka. Nicość, żadnego życia, materii, powietrza, ciepła, światła, ni ciemności. Nic poza pojedynczą, doskonałą perłą. W jej wnętrzu drzemał potężny, niezgłębiony duch, jedyny, Anu. Wykonany z lśniącego diamentu, był sumą wszech rzeczy, dobra i zła, światła i ciemności, fizyczności i duchowości, radości i smutku. Wszystko to odbijało się w krystalicznych fasetach jego formy. I w swym wiecznym śnie Anu wejrzał w siebie, w każde ze swych niezliczonych obliczy, poszukując stanu całkowitej czystości i doskonałości, odrzucił wszelkie zło. Wyzbył się sprzeczności, lecz co stało się z odrzuconymi aspektami jego istnienia? Z mrocznymi, kłującymi i parzącymi atrybutami nienawiści i pychy? Nie mogły one pozostać w stanie rozłąki, gdyż podobieństwa zawsze się przyciągają. Wszystko dąży do tego, by stać się częścią jedności.
Sprzeczności owe złączyły się w bestię, smoka. Imię jego było Tatamet, a ze swych siedmiu żarłocznych głów zionął nieskończoną śmiercią i ciemnością. Smok składał się wyłącznie z aspektów odrzuconych przez Anu, które zjednoczyły się w jedno najwyższe zło i stały się źródłem wszelkiej niegodziwości, po czym ostatecznie rozprzestrzeniły się wśród całego stworzenia. Chociaż Anu i smok stanowili odrębne byty, jednak ograniczało ich cieniste łono perły. Tam przez eony walczyli przeciwko sobie w niekończącym się starciu światłości i cienia. Diamentowy wojownik i siedmiogłowy smok okazali się równymi przeciwnikami i żaden z nich nie był w stanie zyskać przewagi w tej zaciętej bitwie bez końca. Aż wreszcie, po niezliczonych tysiącleciach walki, obaj wyczerpani wojownicy zadali sobie ostatnie ciosy. Energia ich niewyobrażalnej furii wyzwoliła eksplozję światła i materii tak ogromną i straszliwą, że dała początek całemu naszemu wszechświatowi. Wszystkim gwiazdom i otaczającemu je mrokowi, wszystkiemu co namacalne i ledwie wyczuwalne, wszystkiego co nam znane i nieznane. Wszystko to trwa przez noc i dzień z przypływem i odpływem oceanu, w niszczycielskim ogniu i kiełkującym nasieniu. Wszystko to, czego jesteśmy świadomi, to, czego jesteśmy zupełnie nieświadomi, powstało wraz ze śmiercią Anu i smoka Tatameta. W epicentrum rzeczywistości leży Pandemonium, blizna po gwałtownych narodzinach wszechświata. W jego chaotycznym centrum znalazło się serce stworzenia, olbrzymi klejnot niepodobny do żadnego innego. Oko Anu, kamień świata. To jądro całego czasu i przestrzeni, węzeł wszystkich wymiarów i ogromnych, niewypowiedzianych możliwości. Anu i Tatamet już nie istnieją, lecz ich jakże różne od siebie esencje przeniknęło rodzący się wszechświat i ostatecznie stały się fundamentem tego, co dziś znamy jako Królestwo Niebios i płonące piekła.
Lśniący kręgosłup Anu wirował w pierwotnej ciemności, aż w końcu zwolnił i ostygł. Przez niezliczone wieki przekształcił się w kryształowy łuk, wokół którego powstało Królestwo Niebios. Choć Anu odszedł, jednak jego echo pozostawało w świętym łuku. Wyłoniły się z niego duchy, świetliste anioły, istoty ze światła i dźwięku, które ucieleśniały aspekty najwyższych cnót jedynego. Jednakże pomimo łaski i piękna tej świetlistej krainy, brakowało jej doskonałości ducha Anu. Jedyny odszedł ku błogosławionemu miejscu leżącemu poza tym ułomnym wszechświatem, do raju, o którym nic nam nie wiadomo, stanowi bowiem największą z tajemnic dzieła stworzenia. Utęsknioną, choć niewyobrażalną. Podczas gdy niebiosa krzepły w przestworzach, czarne tlące się truchło Tatameta osunęło się w najniższe warstwy rzeczywistości. Z gnijącego ciała wyrosły królestwa płonących piekieł. 7 z odciętych smoczych łbów przemieniło się w 7 złych, z których 3 najsilniejszych znanych jako najwyżsi źli. Wraz z czworgiem pomniejszych objęli panowanie nad hordami demonów, które zrodziły się niczym larwy w przesyconych zgnilizną otchłaniach płonących piekieł. Tak nastał początek wszystkiego, co nam znane. Z czasem władcy piekieł i anioły Królestwa Niebios spotkali się i starli ze sobą. Bitwa toczyła się bez ustanku i dlatego zyskała miano odwiecznego konfliktu. W Księdze Długich Cieni napisano, że odwieczny konflikt będzie trwał do końca na niezliczonych płaszczyznach egzystencji, dopóki na jaw nie wyjdą największe z tajemnic, nieznane nawet aniołom i demonom. Dzięki temu cytatowi wiemy już, jak powstały i czym są podwaliny uniwersum Diablo. Wiemy, że pozostałości po Anu przemieniły się w niebiosa i że z gnijącego ciała Tatameta rodzą się demony. Więc aktualnie mamy dwie ogromne siły, które rozpoczynają wojnę o to, co jest pośrodku, czyli oko Anu, zwane również kamieniem światła albo sercem stworzenia.
Kamień świata jest obiektem o mocy, jakiej się nie śniło żadnej istocie zamieszkującej płonące piekło czy niebiosa. Wyglądem przypominał kryształ o rozmiarach góry, zdolny był do zmieniania rzeczywistości i tworzenia całych światów. Nic dziwnego więc, że był pożądany przez obie strony odwiecznego konfliktu. Wojna o kamień toczyła się bez przerwy. Przewaga sił działała jak wahadło. Kamień wpadał w ręce demonów na zmianę z aniołami. Żadna ze stron nie potrafiła jednak stworzyć za pomocą serca stworzenia niczego, co by zmieniło losy wojny, ponieważ światy i narzędzia, które próbowali tworzyć, posiadały właściwości tylko i wyłącznie demoniczne bądź anielskie, co sprawiało, że były z natury wadliwe, skazane na uwiąd i śmierć. Z rozkazu archanioła Tyraela wokół kamienia powstał bastion, znany jako forteca Pandemonium, którą mogliśmy odwiedzić w Diablo 2 i 3. Twierdza ta również ciągle zmieniała właścicieli, tak samo jak sam kamień. Zmieniała również swój fizyczny wygląd na taki, który odpowiada aktualnym jej władcom, a po jakimś czasie posiadała cechy aniołów oraz demonów jednocześnie. Jak sami widzicie, konflikt po jakimś czasie stał się bezsensowny, bo zarówno siły anielskie, jak i demoniczne nie potrafiły zadać tego ostatecznego ciosu, pomimo tego, że strony walczyły przez milenia, tak samo jak przed nimi Anu z Tatametem. Musiałoby dojść do czegoś niespodziewanego, czegoś, co zmieniłoby zasady wojny, ale na to będziecie musieli jeszcze poczekać. W następnym odcinku przyjrzymy się bliżej aniołom i demonom, tym jak żyją, walczą i jakie krainy w niebiosach oraz piekle zamieszkują. Mam nadzieję, że pierwszy odcinek Diablo Lore Wam się podobał, moi kochani. Mam dla Was jeszcze coś na koniec. Konkursik. Firma Genesis wysłała mi myszkę gamingową Krypton 300 oraz słuchaweczki gamingowe Neon 360. Zajebiste produkty, moi drodzy. Co trzeba zrobić, żeby je wygrać? Co trzeba zrobić, żeby wziąć udział w losowaniu? Wystarczy skomentować ten film. Wystarczy napisać komentarz. A najlepiej, żeby to był komentarz z waszym ulubionym momentem w lore Diablo. Nieważne czy w książkach, nieważne czy w grach, nieważne czy w komiksach. Tak więc bierzcie się do pisania.
Konkurs, no to znaczy komentarze rozlosuję po świętach, zaraz po świętach, więc macie bardzo, bardzo dużo czasu na napisanie tego komentarza, podesłanie tego filmu znajomym, być może się skuszą na posłuchanie tego, jak powstało sanktuarium. W zasadzie jeszcze w sanktuarium to lore nie ma <laughs> w tym odcinku, ale wiecie, o co chodzi. Oprócz tego, jeżeli chcielibyście zostać patronem serii Diablo Lore, to macie w opisie link, w zasadzie nie w opisie, tylko wystarczy kliknąć wesprzyj, zostajcie sponsorem i macie z tego jakieś tam cini-mini benefity. Kosztuje to tylko 5 zł, a można zawsze wspomóc swojego ulubionego twórcę. <laughs> Dzięki wam wielkie, dzięki firmie Genesis za wysłane fanty. Mam jeszcze troszeczkę tych fantów i coś tam jeszcze rozlosujemy podczas streamów czy tam innych filmów. Tymczasem piszcie komentarze i widzimy się w następnym Diablo Lore. Do następnego. Pa, pa!